Moja córka jest twardzielka. Jak jest, Gaja? <laughs> Tylko nie mocz główki na razie, dobra? <laughs> Ja jestem już w wodzie! Faktycznie, woda jest taka w temperaturze powietrza, bym rzekła. Czyli no nieźle. Natomiast będzie problem, jak się Gaja wynurzy, ale o czym chciałam? Chciałam o tym, <coughs> jak te wyspy wyglądają naprawdę, nie na folderze. Dzisiaj jest poniedziałek, jest zwykły dzień i jest bardzo mało turystów. Słuchajcie, na parkingu było raptem, były dwa rzędy samochodów, jak wjeżdżaliśmy. Popatrzcie, ile jest tutaj ludzi. Popatrzcie, ile jest łódek. I miejcie po prostu obraz tego, co się tutaj dzieje w sezonie. Albo w sobotę i niedzielę. No jest bez wątpienia pięknie. No to, że akurat pada, no to mamy pecha. Bez wątpienia pięknie, ale jest po prostu... <laughs> Jest po prostu bardzo tłoczno. Pewnie dlatego, że to jest kilka takich miejsc, gdzie jest piasek, więc one są wykorzystane na maksa. Ja to bym najchętniej popływała o właśnie gdzieś tam pomiędzy wyspami, ale tutaj też jest fajnie. Gaj happy, to najważniejsze.